Cześć, witajcie na kanale Śladami Chomika i dzisiaj Wam pokażę ogromny wybieg dla mojego chomiczka, który znajduje się właśnie za tymi drzwiami. Wolny pokój wykorzystałam jako wybieg. Chomik może latać do woli. On właśnie się tam obudził. Pff, zaciął się. Tu stoi klatka. Ona jest zawsze otwarta, także chomiczek zawsze może sobie wyjść z niej albo wejść, gdy chcia- będzie chciał się załatwić. Ten fioletowy kwadracik, gdzie jest otwór i nie ma drzwiczek, dałam do góry, ponieważ tutaj ni- nigdy nie sięgam ręką, a tu ciągle mi to przeszkadzało, a tak to mogę normalnie sobie otworzyć. Karmę nasypuję przez ten otwór. Za chwilę mu tam nasypię. No patrzcie, jak on się wspina. Pomimo tego, że ma tutaj rurę i może sobie po niej wejść. Ten kaloryfer to taka ścianka dla niego. On się wspina właśnie między takimi ciasnymi szparami. <laughs> Dałam tu rękę, żeby nie spadł. Tutaj jest taki tunel, z którego on właśnie sobie wyszedł. On bardzo lubi na mnie wchodzić. Tutaj jest takie y, pudełeczko po takim bałwanku. Miałam jeszcze drugie i było w klatce, ale on to całe y, wygryzł. O, tutaj już sobie zaczyna gryźć. Dawi. Tutaj jest rolka po papierze toaletowym. Też to zaczął gryźć. A tu czapeczka yy, urodzinowa. O tą gumkę potem urwę, żeby on tego nie wziął do buzi. Tutaj jest taśma klejąca, żeby on sobie przez to przechodził. Tutaj taki domek z klocków mojej siostry. Yy, zbudowałam go. On sobie tam czasami wchodzi przez ten otwór. No patrzcie, co on robi. Tutaj jest taka e, własnoręcznie zrobiona transporterka. I tutaj Daffy wszedł. On sobie tam lubi wchodzić, tam jest ciemno.
Myju, myju. Daffy. Daffy. A teraz przechodzimy do najciekawszej części. Tutaj jest taka y, huśtawka. Daffy przed chwilą tu był, ale zwiał. Tutaj jest taka huśtawka, przez którą on też sobie może przechodzić. I tu jest taki labirynt. On właśnie wchodzi do rury. Jest taka zjeżdżalnia, w której się wspina i zjeżdża. <laughs> On tak śmiesznie do tyłu tak zjeżdża czasami. A tam ma taki domek, w którym e, włożyłam mu jedzenie. On czasami sobie tam wchodzi. Ponieważ jak jeszcze ten pokój był całkiem pusty i nic tu nie było. Tutaj wypływał całe, całe jedzenie, które miał w workach policzkowych. To są takie obrazy, jakby takie mini obrazy. E, w tym miejscu położyłam, żeby on jakby wyczuł jedzenie, żeby nie próbował tędy się wspiąć albo się tu przycisnąć. A tutaj jeden obraz podpiera drugi, żeby on się nie wcisnął właśnie. Dafuś właśnie sobie je. Tam widać jedzenie ma. I to był cały ten wybieg. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć!